Zmarł ksiądz kanonik Władysław Drewniak, który przez trzydzieści cztery lata był proboszczem w parafii świętego Franciszka Salezego i Andrzeja Boboli w Gorzycach. To właśnie tam zebrały się tłumy, które chciały pożegnać zasłużonego duchownego. Ksiądz Władysław Drewniak urodził się w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w Harcie. Od najmłodszych lat przemawiała przez niego głęboka pobożność i tak w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim przyjął święcenia kapłańskie. Jako wikariusz, a później kapłan pracował w parafiach w Kraczkowej koło Łańcuta, w Rzeszowie Zalesiu, Jarosławiu czy Gorzycach, do których trafił w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim, przejmując tamtejszą parafię jako proboszcz. To właśnie za jego kadencji rozbudowano kościół świętego Franciszka Salezego i Andrzeja Boboli.
To życie jest bogate do tego stopnia, że zabrakłoby nam czasu, żeby wszystko wyliczyć, bo wystarczy popatrzeć na grupy duszpasterskie, jakie istnieją tutaj w parafii, czy na ten kościół, będący symbolem jego dokonań w sferze materialnej. Wystarczy przywołać nieugiętą postawę w okresie reżimu komunistycznego, żeby ukazała się nam sylwetka szlachetnego, pięknego człowieka, kapłana.
Jak przypomniał biskup sandomierski Krzysztof Nitkiewicz, ksiądz kanonik wyróżniał się również wielką duchowością i zamiłowaniem do modlitwy, którą propagował wśród swoich wiernych oraz kapłanów.
Nie wiem, czy w diecezji jest druga parafia, jak ta, w której kapłani diecezjalni, bo pewnie w zakonnych inaczej to wygląda, kapłani diecezjalni gromadzą się na wspólnym odmawianiu brewiarza. W czasach księdza Władysława Drewniaka tak było. Kapłani obok pracy gromadzili się na wspólnej modlitwie. I to otwierało ich serca i oczy, to zacieśniało relacje między sobą i z całą wspólnotą parafialną.
Świętej pamięci ksiądz Władysław Drewniak to również symbol niezłomności wśród kapłanów, bowiem w czasach komunistycznych był wielokrotnie internowany, między innymi ze względu na piastowanie funkcji opiekuna niezależnego zrzeszenia Wolność, Równość, Niepodległość. Jednakże będzie on zapamiętany przede wszystkim ze względu na swoją głęboką pobożność.
Przed chwilą usłyszeliśmy w liturgii słowa zapewnienie, które przyjął jako swoje i praktykował na co dzień zmarły ksiądz Władziu.
Ja wiem, Wybawca mój żyje, to ja go zobaczę. Świętej pamięci ksiądz Władziu, którego ciało złożono przy ołtarzu, zobaczył Wybawcę i zobaczył rzeczywistość, którą, w którą wierzył i którą głosił czterdzieści siedem lat jako kapłan.
Ciało księdza kanonika zostało złożone na cmentarzu parafialnym w Gorzycach.